A ja tak rozumię, że wam chcielibyś znać, że samo stało się u mnie z Carol. Ja skończę. Carol, lesbijanka. Wiem, że zastanawialiście się, co właściwie zaszło pomiędzy mną i Carol. Wygląda to tak. Carol jest lesbijką. Вона живе з жінкою, яку звуть Сьюзен. І вона вагітна від мене. Вони зі Сьюзен збираються самі ростити дитину. Живе з кобітом у іменю Сюзен. Єсть в тюже з моїм дядьким. І заміжа виховати з Сюзен. I ty proces znala i ty o tym wiedziałasz? Невже твої батьки такі погані? Знаєш, вони завжди за. Вони знають, що роблять, не спішать, вважають, що свій обов'язок вийде. Ваші старі сьогодні, вони не так страшні? Чи люди – це заводовці. Відомо, що роблять. Не спішують, але захоплюються. Вони не спішують, але захоплюються. Każdy bachiwny obyrać. Ale jakby moja wola, ja bym chodziła maty takich jak u ciebie. I do A jak się wyblisniat, tak. Mówią, że rodziców nie da się zmienić, ale gdybym mogła, zamieniłabym się na Twoich. Mówię, Блізнята має те ще гірше. У oh, тебе є сестра близнючка? Є yeah, ми не розмовляємо. Для неї головне в житті кар'єра. А хто вона? Офіціантка. Я right, I... ja зараз тут прибиратиму. Чендлере, ти ж єдина дитина дисташки бізнячком? Не розмовляємо зі собою. Вона є тотальні накраїцована на кар'єру Чим ти займує? Є схельнерка. Muszę posprzątać. Chandler, jesteś jedynakiem. Bratów i sester nie ma? choć jest ujawny dróg, jakiego moi rodzice lubią. więcej. te światło. Nie masz takich problemów? Nie, choć miałem wymyślonego przyjaciela, którego moi rodzice lubili bardziej nie ode Światło. Ja tak długo tam byłem, a to... ja przybieram, oh, were... do to... um... okay, sure. Dobrze, dziękuję. Jak długo tam byłem? Tylko posprzątam. Oh, То uh, okay, sure. Thank <laughs> ти нервуєшся, що завтра йдеш до Баррі? Трохи, дуже. <laughs> anyway. Денервуєшся перед співканням з Берим? Трохи. Хочеш дати пораду? Як людина, яку недавно покинули? Постарайся well, уникати слова покинули. Навряд <laughs> чи він захоче бути розшив. Мог биш ж мі як хтось, хто недавно зставцоний, радзе цього того окрещення. Правдоподобні беречавленою оболонкою мужчини. І ще постарайся не бути дуже гарною. Для нього це буде важко. A якщо хочеш, давай я піду і поверну баррі обручку. Він Postaraj się nie wyglądać zbyt rewelacyjnie, choć wiem, że to niełatwe. Albo, wiem, ja tam pojadę, oddam Bremu pierścionek, a ty... Mu... A ty schodzisz z Carol i Susan u ginekologii. <gry> Tobie zawtra do Carol? Tak. Use stało tak składno. A toż. Pójdziesz z Karol i Susan na USG. Jutro masz Karol. Kiedy to się tak pokomplikowało? Nie wiem. Pamiętasz, jak my razem uczyliśmy się w szkole? Tak. Chyba ty wtedy myślałeś, że z kimś poznajemy się, zakochaj się i idzie do o takiego. Ros? Co? Byliśmy w liceum? I mean, think... Też ci się wydawało, że poznasz kogoś, zakochasz się i już? Yes, yes. <laughs> tak. <laughs> oh. Ja i nie myślałam, że tak <laughs> będzie. Ja też. <laughs> Nie sądziłam, że do tego dojdę. Ja też nie. Вибач, спізнився, затримався на роботі через динозавра. Та все одно. Hi. Привіт. Рос. Пам'ятаєш, Сьюзен? Хіба її забудеш? Прежам oh, let... за спізнення, щось виплинуло в праці. Динозавр? Дінозаур. Пам'ятаєш Сьюзен? як мг запомниć? Привіт, Сьюзен. Dobry, ty znasz so, uh, To ma jeszcze for... przyjty... Doktor Oberman. Doktor Oberman, jasno. A win Wona. Wona, a wrzesz. Uh... Wona... Cześć. Wspaniały uścisk. So, uh, just... Przyjmie raz. Doktor Oberman. Czy on... Ona, She. oczywiście. She, uh... Czy... Знайома з нашою особливою ситуацією. Так, і нас підтримує. Чудово, чудесно. No Ні. Thanks. Дякую. На нашу специфічну ситуацію. Yes, так, і дуже very... нас впіра. Швіти. Дякую. Роз. Це щоб розкривати шийку матки. Баррі, заходь. Можна. достає Напевно. Можна. Robi tu, probudę jeszcze kilka godzin. To jak żywesz? Um, okay. Żywu, dobre. Jasne. Robi spędzi tu wiele godzin. Co słychać? W porządku. Ty widzisz też? Yeah. Tak. Doktor Farber, tam pacjentu dawidzi w watu. Już idę. Zaraz się. Ja jego... świetnie wyglądasz. Yeah. Well. Cóż, doktorze, Jason Greenstein symuluje. Idę, zaraz w

То як ми будемо жити? Треба ж буде приймати важливі рішення. Наприклад. Ну, не <різь> so, um, so Więc як uh, so, uh, so uh, ten uh, układ miałby функціонувати? Wiecie, kiedyś trzeba będzie podjąć ważne decyzje. Podaj przykład. Znają, dobre. Wskażijmy, jak dziecko Marlin. nazwaty? Marlin. Marlin, jak się chłopczyk. Mini, jak jeszcze dziewczynka. Jak myszku. Jak moju babusiu. Nie wiem. No dobrze. Co z imieniem dziecka? Marlin. Dla chłopca, mini, dla dziewczynki. Як мишка. In... Як моя бабча. Якщо сказати мінні, то всі думають про мишку. Може назвати Джулія. Джулія. Джулія". Ми погодилися на міні. Це смішно, але ми з тобою. Киди мовиш міні, свишиш мишка. Them... А може, Юлія? Julia, uzgodniłyśmy, że ma być mini, a my, że spędzimy... się przeżycie życia razem, wszystko zmienia się. Uważaj, że Julia będzie najlepsza. Wybacz. My ze sobą resztę życia, świat się zmieni. Do licytacji. Gra idzie o Julia. Які so, what... в тебе успіхи? Oh. Невеликі. Я знайшла роботу. Це чудово. А чого ти такий засмаглий? Був oh, yeah. на Арубі. Ніч таке. Знала з вами праця. Skąd ta opalenizna? Pojechałem na Arubę. Ty litał u nasz miodowy miesiąc sam? Nie. Rozumiesz, ja litał... To może być bóle, Mnie? Nie. Na nasz miodowy miesiąc sam? Nie. Pojechałem z...

Мою друхну? Yeah. Так. Спотикамеся. Цу ж, зробив пересадку волосся. Обережно. Воно ще не прижилося. І начепив контактні лінзи. Ти ж не любиш, якщо пальцем воко. Це заради неї. Наш контакт. Остожні ще не приявили. Od kiedy nienawidziłeś wsadzania palca do oka? Nie dla niej. Znajesz, chcę Tobie podziękować. Okay. Dobrze. Znajesz, miesiąc temu ja chciałem zrobić Tobie bolicę. Tak, bolicę, jak nie robił nikomu w życiu, a jaż stomatolog. Chciałem Ci podziękować.

Wydawało mi się, że byliśmy szczęśliwi, a nie byliśmy. Z Mindy jestem szczęśliwy. Wypluj, co? Dumaju, co je buty w tebie. I dziękuję, że ty jej mi nie dawał. A ja? Ja? To chyba należy do ciebie. Dzięki za to, że mi go dałeś. Dzięki. Nie widziałem tego jeszcze w Ta miejscu. Hola! Helen. Helen Geller? Pochano. Za to, że go oddałaś. О, флизвагам. Цеснітак з Хеленґелер. Геленґелер? Ні, сам бі вона не буде Гелен Ґелер. Дякую. тобто вона буде не ґелер. А що буде Гелен Вілік? Ні, Ми говорили про Гелен Вілік Банч. Nie ma mowy o Helen Geller. Dziękuję. Chodziło mi o Geller. A co, Helen Willick? Zastanawiałyśmy się nad Helen Willick Bunch. Chwilinoczko. A ona czego w zaholku? Bo to i moja dytyna. Ta I jakaż twoja uczest u zapliedlenie? Wszyscy rozumiemy, jaka to jest problema. Chwileczkę. Czemu ona jest w czołówce? Bo to też moje dziecko. Nie pamiętam, żebyś wyprodukowała plemniki. A wszyscy wiemy, jakie to wyzwanie. Do... No wy perestańcie. Nie, nie, ona przymazuje się do zasług. Ja też braw uczestniczę. Ros, nie wże, ty proponujesz, że było Helen Willigbunch Geller. To obraza dla dziecka. Ja proponuję. Geller, Willig, Bunch. Oh, no, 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 no. Nie, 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 nie. Jeśli ona się wpisuje, to ja też. Йонаш хіба ні запропонуєш Гелен Уілік Банчґелер? Бо то граніче з молестуваннями. пропонує Ґелер Улік Банч. ні, віжень бачиш, що він робить? Він же розуміє, що ніхто такого прізвища не вимовить. Розуміє, що її, врешті-решт, називатимуть просто ґелер, і вийде по його. Думаєте, це по-моєму? Повірте, я по всякому уявляв цю мить, але це не по-моєму. Знаєте, це занокні вимові всіх назві. Będę ją nazywać galerii, postawi na swoim. Myślisz, że stawiam na swoim? W najśmielszych wyobrażeniach nie byłem tak odległy od postawienia na swoim. To zbyt trudne. Zbyt to ważko. Stuk, stuk, stuk. Jak my się nudyć? Trochę. Ja w ogóle pytam w przyszłości mamy, ale dziękuję za spiew przeżywania. Lieszcie. Znajdę też Nie mogę. Puk, Puk, jak się dziś mamy? Mdłości? Trochę. Miałam na myśli przyszłą matkę, ale dziękuję za współodczuwanie. Połóż się. Wiecie co? Ja mam być Nie może być czlenom jej ciemejki. Pójdę sobie. Akurat w tę czynność nie powinienem się angażować. Oh o Boże, ty podwójny ja znaju. Боже, Дуже, спуйш, правда, дивовижно? А що ми маємо тут бачити? Не знаю, думаю, що війну в затоці. Niesamowite, co? Co właściwie mamy widzieć? Nie wiem, ale to coś chyba zaatakuje imperialną flotę. to, jak szczę nachylić głowę i rozsłabić oczy, to trochę schorzy na zmorszczyn kartoplynu. To nie nachylij głowę. Jeśli się przechyli głowę w lewo i rozluźni powieki, przypomina stary ziemniak. Więc tego nie. rób Monica, Moniko. Co skażesz? Mm -hmm. Ty radzisz? Nie, no? no. radzisz? No. Jaż, baczę, ty radzisz? No. Ty staniesz tytką? <laughs> Zatknij się.

Та нічого нічого. страшного. Okay. Чесно, Сподіваюся, okay. ти з ним щаслива. Так повідом, не шкоди, направда. Знаєш, мінді Як у вас усе вийде і ви одружитесь, і у вас будуть діти. To niechaj one uspadkują jego lysynu i twój nis. A jeśli się wam ułoży i w końcu się pobierzecie i, i będziecie mieli dzieci, dzieci, mam nadzieję, że odziedziczą jego włosy i twój nohal. <grym>